Dzień dobry, Joanna Węglarz na kanale Fabryka Relacji. Nagrałam już trzy filmy dotyczące stresu i trudnych emocji. Pierwszy dotyczył noworodka i niemowlaka, potem mówiłam o wieku poniemowlęcym, a w ostatnim filmie o przedszkolaku. No i tak chronologicznie wypadałoby chociaż troszeczkę wspomnieć o dziecku w wieku szkolnym. To jest co prawda bardzo szeroki zakres wiekowy, bo mówimy o siedmiolatku, o dziesięciolatku, o piętnastolatku, o siedemnastolatku, a czasami o starszym człowieku niż, niż nawet pełnoletni człowiek, tak? Więc jakby no zakres jest duży. Gama różnych problemów może być bardzo szeroka, ale tak naprawdę im późniejsze etapy życia człowieka, tym te zmiany są dyskretniejsze, więc będę chciała w takim ogólnym zarysie powiedzieć o najważniejszych rzeczach, trochę prześledzić rozwój i powiedzieć, co może zaniepokoić rodzica oraz co warto zrobić, jeżeli niepokojące różne rzeczy się wydarzą. Jeśli chodzi o rozwój dziecka szkolnego, czyli takiego, które skończyło siedem lat, to to, co jest najważniejsze, to, że jakby dziecko wychodzi z tego domu i idzie w świat. Co prawda przedszkolak też już trochę poszedł w świat, tak, bo poszedł do przedszkola i stykał się z różnymi dziećmi i nauczycielem i no, różne osoby poznawał, ale jednak dla przedszkolaka y, taką twierdzą, bastionem jest dom, a z czasem coraz bardziej y, w życiu dziecka ważni stają się rówieśnicy i inni ludzie. I tak naprawdę zaczyna się to dziać już na etapie klas jeden trzy, ale z czasem jakby coraz bardziej te znajomości pozadomowe stają się istotne. Na tym etapie klas jeden trzy, czyli w wieku siedem dziewięć lat, bardzo istotne dla rozwoju samooceny będzie właśnie to, czy ja potrafię się z kimś zaprzyjaźnić, czy inne dzieci mnie lubią, oraz to, czy radzę sobie edukacyjnie. Więc tutaj ważna będzie samoocena związana właśnie z tym, jak mnie odbiera świat zewnętrzny. Przedszkolaki są dużo mniej samokrytyczne, one są tak czasami chwilowo krytyczne, czyli coś się wydarzyło i to dziecko, nie wiem, jest bardzo zdenerwowane albo nie lubi siebie, albo nie wiem, kogoś innego, tak? To wszystko jest takie chwiejne, krótkoterminowe i takie mocno nasilone. Mówiliśmy sobie o tej intensywności w poprzednim filmie. Natomiast właśnie po siódmym roku życia dzieci są bardziej krytyczne, bardziej przyglądają się sobie, bardziej są w stanie też siebie zobaczyć w takim kontekście społecznym. W związku z tym staje się dla nich ważne, To, co myśli, mówi o nich inna osoba. Kolega, koleżanka, nauczyciel, trener sportowy, czy jakaś inna osoba, z którą to dziecko ma zajęcia. Po dziesiątym roku życia to już w ogóle staje się tak, że coraz więcej różnych znajomości, relacji dziecko nawiązuje z wyboru. Tak przynajmniej powinno być. Jeżeli ma ku temu możliwości, jeżeli jest taka szansa, to ono zaczyna przyjaźnić się już nie tylko z tym, kogo mu posadzono do ławki, tak? Czy kto mieszka na tej e, samej ulicy, czy w tym samym bloku, ale już zaczyna mieć swoje koleżanki, swoich kolegów. Właśnie zaczynają się też znajomości z płcią przeciwną e, i coraz bardziej dziecko ma swoje preferencje. To tak naprawdę jakby najbardziej nasilone będzie w wieku nastu lat, kiedy w zasadzie środowisko to z wyboru, tak, czyli rówieśnicy, czy jacyś różni inni, czasem dorośli, których dziecko wybrało, stają się ważniejsi niż rodzice. Inni dorośli mogą to być autorytety, których dziecko no, nie zna tak w, w świecie rzeczywistym, tak? Czyli jakiś, nie wiem, muzyk, jakiś youtuber, jakaś osoba, na której dziecko chce się wzorować, ale niekoniecznie to jest jakby taka fizyczna osoba, z którą ma fizyczny kontakt, tak? Zazwyczaj to jest fizyczna osoba, ale nie taka, z którą dziecko bezpośredni kontakt ma. Więc jakby w siódmym roku życia zaczyna się ten czas wychodzenia do świata i on coraz bardziej będzie się pogłębiał. W wieku nastu lat na tyle się pogłębi, że dojdzie do takiej dezintegracji. Czyli z takiego dziecka, które mówiło o wszystkim rodzicom, które miało fajny kontakt, które, nie wiem, lubiło się przytulić, które lubiło porozmawiać, które jakby no takie było właśnie, no, bardzo nastawione na relacje domowe, nagle staje się człowiekiem, który kontestuje, neguje, protestuje, wstydzi się czasami. Ale no właśnie, to jest ważna faza rozwoju, dezintegracja, po to, żeby dojść do etapu nowych ról społecznych, przejść trzeba przez taki właśnie bunt. Ten bunt będzie różnie nasilony, niektórzy będą bardzo intensywnie go przechodzić, niektórzy w takim delikatnym nasileniu, ale no to jest trudne, trzeba to przetrwać, jest to trudne dla młodego człowieka, ale też trudne jest dla jego rodziny. Więc jakby no musimy pamiętać, że to wszystko jest jakby <laughs> zaprogramowane w człowieku, że to wszystko jest ważne i że ten czas będzie też rodził różne trudne emocje, różne stresy, bo takie sprawdzenie się w świecie zewnętrznym, czy ja sobie poradzę, czy ja jestem sprawczy, czy inni mnie słuchają, czy jestem zaradna, czy potrafię, nie wiem, zorganizować swoje życie, tak? No im jestem starsza, tym więcej się ode mnie oczekuje. W pierwszej klasie to jeszcze może za mnie coś tam zrobią i mi podpowiedzą. W czwartej, piątej, szóstej już niekoniecznie. Więc jakby no, im późniejsze etapy edukacyjne, tym oczekuje się od dziecka więcej, ale tym ono też jakby bardziej stawia na siebie i na te relacje pozadomowe, że tak powiem. Natomiast co może niepokoić?
Na co warto zwrócić uwagę? Po pierwsze na nagłe pogorszenie się funkcjonowania albo na taki regres, czyli dziecko było jakieś i nagle nie do końca wiemy dlaczego coś się wydarzyło, czyli stało się apatyczne, stało się drażliwe, stało się przygnębione. Mówiłam, w wieku nastu lat to może być taka faza rozwoju, czyli może to być dla rodzica trudne, ale taka faza rozwoju następuje. Natomiast to zazwyczaj nie jest tak bardzo nagle, tylko to tak po prostu stopniowo przyrasta i coraz bardziej dziecko staje się drażliwe i wiąże się też ze, ze zmianami związanymi z dojrzewaniem, więc jakby no widzimy, że jest tu jakaś zależność hormonalna. Ale jeżeli jest tak, że coś się zmieniło lub coś się cofnęło, dziecko jakby się cofnęło do wcześniejszych etapów rozwoju i my nie za bardzo wiemy dlaczego. I jeszcze ta zmiana się utrzymuje powyżej miesiąca, bardzo często ta, ten okres miesiąca to jest taki czas, który się podaje w różnych opisach, przy różnych chorobach, przy różnych zaburzeniach, przy różnych takich problemach. Czyli jeżeli coś trwa jeden, dwa dni, tydzień, to jest ok, ale jeżeli coś trwa miesiąc lub dłużej, no to już mm, powinniśmy się zastanowić. Oprócz takiej nagłej zmiany, pogorszenia się lub wycofania pewnych rzeczy, które już były, bardzo ważne i bardzo takie zastanawiające będą problemy, takie silne problemy emocjonalne. Tak jak mówiłam, przedszkolaki mają prawo być bardzo chwiejne i te emocje mogą być w wieku przedszkolnym silne i przemijające. Natomiast w wieku szkolnym, no, kontrola emocjonalna y, powinna już zachodzić, także już siedmiolatek y, powinien być gotowy do tego, żeby mieć kontrolę nad swoimi emocjami. Oczywiście może tak być, że siedmiolatek jakiś konkretny nie nabył jeszcze takiej umiejętności i wtedy wymaga to przyjrzenia się i może trochę popracowania z tym dzieckiem, żeby jakby ono wiedziało, co się z nim dzieje, ale jeżeli jest tak, że dziecko już przeszło ten etap, albo nawet było takim spokojnym dzieckiem i nagle pojawiają się silne emocje, chwiejne, bardzo mocno nasilone i jeszcze w dużej mierze te trudne emocje, czyli jest więcej złości, więcej smutku niż radości, to warto się temu przyjrzeć, bo to jest niepokojące. To nie jest charakterystyczne dla tego wieku, szczególnie właśnie przed okresem dojrzewania. Im starsze dziecko, tak jak mówiłam, tym bardziej idzie w świat, także im rodzic ma starsze dziecko, tym bardziej musi pogodzić się z tym, że jakby ta pomoc też może być na zewnątrz, czyli nie zawsze rodzic będzie tym, kto będzie w stanie pomóc dziecku w wieku szkolnym. Czasami trzeba poszukać terapeuty, Czasami trzeba poszukać jakiegoś innego dorosłego, który ma dobry kontakt z dzieckiem, który się po pierwsze dowie, co się dzieje, bo czasami dziecko nie chce rozmawiać z rodzicem. To może być wychowawca klasy, to może być psycholog, pedagog w szkole, to może być trener piłki nożnej, tak? Jakaś inna dorosła, sensowna osoba, która będzie chciała nam pomóc i która jakby no tutaj właśnie porozmawia z dzieckiem, dowie się, o co chodzi, ale też może będzie mogła zaproponować pomoc i wsparcie. Bardzo ja też podpowiadam, żeby szukać treningów umiejętności społecznych, szczególnie jeżeli to są umiejętności związane z tymi interakcjami, z relacjami, z radzeniem sobie w grupie, bo to są takie zajęcia, które bardzo pomagają radzić sobie właśnie w, w obszarze społeczno-emocjonalnym. Na naszym kanale jest bardzo dużo filmików na ten temat, także można sobie posłuchać i stwierdzić, czy to jest coś dla, dla określonego dziecka. Natomiast to, co rodzic może zrobić w domu, to po pierwsze słuchać i nie oceniać i pokazywać dziecku, że on szanuje jego potrzeby, co czasami jest trudne, bo czasami y, pomysły, potrzeby y, dziecka mogą być jakby zupełnie niezgodne z tym, jakie są nasze potrzeby i jakie są nasze wartości. Ale to czasami właśnie jest jedyna droga, czyli uszanowanie tych takich dziwnych pomysłów dziecka jest czasami jedyną drogą, żeby ono się poczuło akceptowane. Niektóre dzieci specjalnie wymyślają, tak, albo prowokują, albo szukają takich rzeczy, które są kontrowersyjne, po to, żeby znaleźć siebie, żeby określić siebie, a czasami żeby odróżnić się, nie wiem, od, od swoich rodziców. I, i zazwyczaj jest tak, że jak przejdą ten etap, to no to wrócą do czegoś, co jest zbliżone do tego, co, co znały z domu. Ale ten etap jest bardzo, bardzo ważny. Czasem może tak być, że dziecko wyrośnie na kogoś zupełnie innego niż my i jakby ważne jest, żeby to również uszanować. I dlatego kolejna rzecz, którą bardzo zalecam i bardzo zachęcam, żeby się nad tym zastanowić, to jest coś, o czym ja bardzo często mówię podczas moich filmików, czyli ważne, żeby rodzic też cały czas przyglądał się sobie, żeby zaczął od siebie, żeby tak spojrzał trochę krytycznie na siebie, czy wszystko w, w takiej wzajemnej relacji z dzieckiem jest okej, czy wszystko w domu jest okej, czy dziecko ma takie pozytywne wzorce, czy ono ma poczucie, że może porozmawiać z rodzicem. Czasami rodzice są tak skupieni na różnych swoich problemach, swoich konfliktach, swoich trudnościach, że dziecko ma poczucie, że ono nie może przyjść do rodzica z tymi trudnościami, no bo już rodzic nie ma czasu, nie ma przestrzeni, a może nie można mu zaufać, a może nie jest odpowiednią osobą, której można zwierzyć się ze swoich trudności. Więc, więc no jeżeli dojdziemy do takiego wniosku, że, że jednak no, mamy tutaj coś na sumieniu, że tak powiem, no to po pierwsze możemy yy, wtedy szukać kogoś na zewnątrz, ale może to będzie też taka okazja do tego, żeby coś zmienić i żeby zacząć się komunikować inaczej. I, i w tym obszarze, niezależnie ile dziecko ma lat, ja bardzo zachęcam, żeby jednak walczyć o te relacje rodzinne, nie walczyć tak na siłę, tylko robić różne rzeczy jako rodzina, żeby dbać o, o to, żeby były jakieś drobne, małe rytuały rodzinne, żeby jakoś spędzać czas, żeby nawet jak dziecko jest bardzo zbuntowane, to znaleźć taki sposób, e, który będzie atrakcyjny. E, I to może być coś takiego, co jest, nie wiem, teoretycznie dość szalone albo takie nietypowe, czyli możemy pójść z nastolatkiem na paintballa, albo wypożyczyć jakąś łódź i sobie gdzieś popłynąć, albo zrobić jakąś wycieczkę w jakieś ciekawe miejsce, tak? Pojechać, nie wiem, w góry i, i przejść się po jaskiniach. Czyli zrobić coś takiego nietypowego. Niekoniecznie to musi być rozmowa przy stole. Nastolatki e, i takie trochę starsze dzieci czasami wolą rozmawiać e, tak nie twarzą w twarz, tylko idąc obok siebie na przykład, tak? Czy jadąc samochodem. Więc szukajmy też takich sposobów, które będą akceptowalne, ale walczmy o to, żeby jednak ten kontakt był i żeby te relacje budować. Niekoniecznie trzeba rozmawiać, tak? Niekoniecznie musimy zakładać, że jak pojedziemy w te góry, to nam wreszcie ten nastolatek, czy ten nasz dziesięciolatek, czy ośmiolatek powie, yy, jaki jest jego problem. Ośmio-dziesięciolatek może jeszcze powie, nastolatek niekoniecznie powie, ale chodzi o to, żeby dziecko miało pozytywne doświadczenia w relacji z rodzicem, yy, nawet jeżeli o problemach będzie rozmawiało z kimś innym. Dzisiaj tyle ode mnie. Mam nadzieję, że się podobało. Napiszcie, jak to jest z waszymi dziećmi w wieku szkolnym, co wy robicie, żeby budować te relacje, jak pomagacie swoim dzieciom i o czym ważnym warto pamiętać. Dziękuję i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.